Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, ja nazywam się SQBunny, a w dzisiejszym odcinku z pierwszej linii zajmiemy się sytuacją, która wystąpiła w Iranie 8 stycznia 2020 roku, czyli w cudzysłowie przypadkowym zestrzeleniem pasażerskiego samolotu należącego do Ukrainy. Biorąc pod uwagę fakt, że przez ostatnie dekady znacząco zwiększono poziom bezpieczeństwa w ruchu powietrznym, ciężko jest uwierzyć, że w cywilizowanym kraju, jakim mieni się nazywać Iran, posiadającym zintegrowany system obrony powietrznej dochodzi do sytuacji, w której zostaje wydany rozkaz o zestrzeleniu pasażerskiego statku powietrznego Boeing. Oczywiście, przyglądając się sprawie pobieżnej, można powiedzieć, że do omyłkowego zestrzelenia samolotów dochodziło już w historii i dlaczego nie miałoby się to wydarzyć i tym razem. No cóż, istnieje kilka przesłanek, które przemawiają za faktem, że nie miało prawa dojść do omyłkowego zestrzelenia. Pierwszą i najważniejszą kwestią jest fakt, że ukraiński Boeing leciał zgodnie z planem z Teheranu do Kijowa i to przy pełnej kontroli irańskich służb lotniczych. Dodatkowo Iran nie znajdował się w stanie wojny, a co za tym idzie nie występowały zakłócenia w zarówno cywilnym, jak i wojskowym nadzorze przestrzeni powietrznej, a co za tym idzie, z prawie stuprocentową dozą prawdopodobieństwa możemy założyć, że w przestrzeni powietrznej Iranu nie znajdowało się nic, co wymagało zestrzelenia, a samolot ukraińskich linii lotniczych został na przykład omyłkowo zidentyfikowany jako ten obiekt. W Iranie nie były również prowadzone żadne manewry wojskowe z wykorzystaniem systemów rakietowej obrony przeciwlotniczej i tutaj również możemy wykluczyć omyłkowe zidentyfikowanie Boeinga jako celu dla baterii przeciwlotniczej, a same stanowiska obrony przeciwlotniczej działały na znanym sobie terenie, doskonale zdając sobie sprawę, w których miejscach znajdują się pasażerskie korytarze powietrzne. Ich operatorzy byli świadomi, że odbywa się na nich ruch pasażerski. Dodatkowo z łatwością w internecie możemy sprawdzić pozycję samolotów pasażerskich na stronach do tego przeznaczonych, ale tego nie będziemy uwzględniać w naszych rozważaniach, ponieważ wykracza to poza zakres obowiązków wojskowych odpowiedzialnych za odpalanie rakiet. Tak jak napomknęliśmy już na początku, Iran nie znajdował się w stanie wojny oraz nie zamknął swojej przestrzeni powietrznej i za organizację oraz bezpieczeństwo ruchu samolotów w irańskiej przestrzeni powietrznej odpowiadały irańskie służby kontroli ruchu lotniczego. Biorąc pod uwagę te czynniki, należy jasno i otwarcie powiedzieć, że to na stronie irańskiej spoczywał obowiązek kierowania lotem Boeinga ukraińskich linii lotniczych, ponieważ z zasady samoloty pasażerskie nie latają gdzie im się podoba, a tam gdzie pozwolą im lokalne systemy nadzoru. Irański system kontroli ruchu lotniczego nie odbiega od światowych standardów i opiera się na tej samej strukturze. Sieć aktywnych i wtórnych radarów odbiera sygnały z transponderów, które są obowiązkowe dla samolotów pasażerskich i nie da się ich w prosty sposób wyłączyć. Nadają one w sposób ciągły informacje o lokalizacji, wysokości, prędkości wraz z identyfikatorem lotu oraz posiadają specjalne kody, które informują o sytuacjach nadzwyczajnych, takich jak na przykład awaria.
Transponder na pokładzie Boeinga 737-800 ukraińskich linii lotniczych działał do samego końca i nie został nadany żaden kod awaryjny. Co daje nam ta wiedza? Irańskie służby doskonale wiedziały, jaki obiekt znajduje się w powietrzu, a ze względu na brak nadanego sygnału o sytuacji nadzwyczajnej możemy wywnioskować, że to, co się wydarzyło, wydarzyło się nagle. Iran już od dawna utrzymuje, że jest w posiadaniu w pełni zintegrowanego systemu obrony powietrznej i przeciwlotniczej, czyli istnieje w Iranie miejsce lub miejsca, do którego spływają wszystkie możliwe do pozyskania informacje o ruchu powietrznym w ich przestrzeni powietrznej. Tam są poddawane analizie. W czasie pokoju do wydania rozkazu o zestrzeleniu obiektu nie wystarcza użycie systemu identyfikacji radiolokacyjnej swój obcy, ponieważ pozwala ona tylko i wyłącznie na identyfikację, czy mamy do czynienia z własnym samolotem, czy z jakimś innym. Właściwa klasyfikacja samolotu następuje w połączeniu z danymi z wszystkich możliwych źródeł przy użyciu zintegrowanego systemu obrony powietrznej i przeciwlotniczej, takich jak system rozpoznawania pasywnego. Właściwa klasyfikacja samolotu następuje w połączeniu z danymi ze wszystkich możliwych źródeł przy użyciu zintegrowanego systemu obrony powietrznej i przeciwlotniczej, takich jak system rozpoznawania pasywnego, informacje z sieci radarów, planu lotów oraz cywilnego systemu kontroli ruchu lotniczego. Z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy założyć, że irański sposób klasyfikacji jest podobny do tego natowskiego, czyli posiada cztery podstawowe kategorie: swój, neutralny, podejrzany, wróg. Tylko i wyłącznie zaklasyfikowanie celu jako wróg upoważnia do użycia systemów obrony przeciwlotniczej celem zneutralizowania zagrożenia. Dodatkowo ta klasyfikacja jest nadawana niezidentyfikowanym obiektom, których zachowanie, charakterystyki, miejsce startu, miejsce i czas wejścia w zasięg systemu obserwacji oraz przynależność narodowa wskazują, że stanowi on zagrożenie. Jeśli irańskie kryteria przyznawania kategorii wróg nie są takie same, to z pewnością są podobne celem wyeliminowania sytuacji, w której strzelamy do plamy na radarze niewiadomego pochodzenia. A co, jeśli sam system przeciwlotniczy w postaci radar wyrzutnia wykrył ukraiński samolot i odpalił rakiety? W czasie pokoju obsady takich zestawów nie mogą podjąć samodzielnie decyzji o zestrzeleniu samolotu i samodzielnie zidentyfikować celu. Czyli nawet w przypadku wykrycia przez radar wyrzutni celu należy poddać go identyfikacji, a następnie wystrzelić pociski tylko i wyłącznie na podstawie otrzymanego rozkazu. Zdecydowanie nie możemy mówić o przypadkowym zestrzeleniu ukraińskiego samolotu z jednej prostej przyczyny. W czasie pokoju jedyną możliwością przypadkowego zestrzelenia samolotu byłaby sytuacja, w której odbywałyby się manewry wojskowe przy użyciu systemów rakietowych obrony przeciwlotniczej, a jak wiemy, w Iranie owego feralnego dnia takie manewry nie odbywały się. Irańskie władze początkowo zaprzeczały informacjom o zestrzeleniu ukraińskiego samolotu pasażerskiego przez systemy obrony przeciwlotniczej, a zdecydowanie nie było potrzebne powołanie komisji, aby to ustalić.
Na stanowisku dowodzenia zintegrowaną obroną powietrzną i przeciwlotniczą znajdują się nie tylko nagrania, ale również pozycje baterii przeciwlotniczych, meldunki dowódców systemów ogniowych o wykrytych celach i w tym przypadku najważniejsze o zużytej amunicji. Dodatkowo o takim zdarzeniu informuje się od razu najwyższe osoby w państwie. Jakiekolwiek tłumaczenia, że samolot został zestrzelony przypadkowo, nie mają racji bytu, ponieważ Iran jest zobowiązany nie tylko chronić własnych obywateli i własne samoloty, ale również tych obywateli i te statki powietrzne, które na jego obszarze się znajdują. Choć po wydarzeniach z 8 stycznia 2020 roku mamy podstawy, że władze Iranu uważają inaczej. Możemy zakładać tezy, że był to atak terrorystyczny lub sabotaż, ale zdecydowanie należy wykluczyć przypadek. Jak było naprawdę? To wiedzą jedynie osoby odpowiedzialne za zestrzelenie Boeinga 737-800 ukraińskich linii lotniczej. A ja ze swojej strony mam nadzieję, że wkrótce poznamy prawdziwe przyczyny i podłoże tej tragedii, a wnioski wyciągnięte z tej katastrofy pozwolą uniknąć podobnych zdarzeń w przyszłości. To wszystko w dzisiejszym odcinku z pierwszej linii. Zapraszam Was niezmiennie do komentowania, lajkowania oraz subskrypcji kanału. Ja się dzisiaj z Wami żegnam. Pozdrawiam serdecznie. SQBunny.